Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z supermarketu Sainsbury's, które zostało wyprodukowane przez Marstona w browarze Eagle. Jest to Winter Warmer Ale, 5,3% alkoholu, półlitrowa butelka. Jest to w serii Taste the Difference, czyli taka troszkę bardziej ekskluzywna, specjalnie dla Sainsbury'ego. To zbalansowane, ciemne Winter Ale jest uwarzone w Eagle Brewery, Bedfordshire, używając chmielu Challenger, tworząc bogatą i owocową mieszankę, znaczy owocowe ale z dodatkowym ciałem i charakterem pochodzącym z palonego słodu jęczmiennego. Tu jeśli chodzi o składniki, napisali tylko, że jest jęczmień, także dużo nie napisali, ale przynajmniej wiemy, jakie chmiele. Kapsel to właśnie jest ta seryjny. Taste Tested by Customers, czyli smak przetestowany przez konsumentów. I tu mamy taki siedzącą grupkę przy ognisku. No i tyle wiadomo. Piwo jest ciemno bursztynowe, takie kasztanowe, oni tu mówią chestnut. Piana niewielka, drobno średnio pęcherzykowa, chociaż na górze utworzyły się większe trochę pęcherze. Beżowa, szybko opadająca. Piwo jest klarowne, ale się nie spodziewałem nic więcej po Marstonie i <clears throat> Eagle Brewery, bo takie piwa robią. No, wygląda w porządku. I aromat jest bardzo typowy. <laughs> Bardzo typowy, można by powiedzieć, że wiadomo od razu, że to jest angielskie piwo. W miarę przyjemny, owocowy aromat, troszkę takich melanoidowych nutek, przypalanego karmelu. No ogólnie można by powiedzieć, że taki Amber Ale, tak jak to wygląda tutaj, nie? Albo taki troszkę mocniejszy bitter, bo to ma 5,3 przecież. Ale to jest bardzo charakterystyczny aromat. Do tego Wydaje się być troszkę takie wytrawne w aromacie. Oprócz tej owocowości, takich suszonych owoców troszeczkę. No, aromat nie jest może zbyt duży, ale jest ok, przewidywalny. Przewidywalny. No zobaczmy, jak jest w smaku. Wasze zdrowie. No i smak też jest przewidywalny. Pełne, ale tak idące w stronę średniego ciało. Jest fajnie pijalne. Fajna goryczka jest od razu. <clears throat> Paloność przechodząca później w taką ziemisto troszkę ziołową goryczkę. Jest ok. Jest ta warstwa taka fajna, odświeżająca, owocowa, niewielka nuta cytrynowa. Także to się dobrze pije. Wydaje mi się, że jest ok. Nie ma tu nic takiego, co by powalało na kolana. Jest to bardzo tradycyjne piwo. No i tyle można by powiedzieć. No. Także jakieś super wartości tu nie ma. Ale jest porządne, tradycyjne. Jest goryczka. Może nie duża, ale jest. Jest owocowość. Można by z tego zrobić, myślę, że fajny grzaniec. Dodać trochę ciemnego cukru czy miodu, troszkę przypraw i naprawdę wyszedłby fajny grzaniec, mi się wydaje, z tego. No bo nie ma tu za dużo właśnie takich przyprawowości jakiejś, nawet w niewielkiej liczbie, no, woluminie, żeby tak powiem. Co mogłoby być no, naprawdę taką wartością dodaną do tego piwa, wtedy byśmy stwierdzili, że to jest Winter Warmer. Ale z drugiej strony większość tych Winter Warmerów wcale nie odstaje zbytnio od normalnych piw angielskich, także tak sobie wymyśli, że mają troszeczkę więcej alkoholu i są już takie rozgrzewające. Nie do końca. Ale wydaje mi się, że jest takie okej. No oczywiście jest to takie korporacyjne piwo. A oni się zresztą Marston połączył z Carlsbergiem ostatnio, także <laughs> tym bardziej. Piszę tutaj chociaż.
Nie, nie pisze, ale przynajmniej wiadomo, kto to zrobił. Także kupiłem, bo było przecenione. Stwierdziłem, że mogę spróbować. No jakoś nie nastawiałem się na to piwo, żeby specjalnie je próbować w czasie zimy. No bo po co? Były lepsze piwa do picia. No i to jest takie właśnie mainstreamowe piwo, bardzo tradycyjne. Można spróbować, no ale dupy nie urywa, jak to mówię. <clears throat> Ale nie jest aż takie złe w końcu. No i nie było takie drogie, jak na Sainsbury'ego. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!